Heroiczna walka o niepoznanie prawdy jest kosztowna. W świecie odwróconych wartości, z akceptacją komunistycznej etyki nikczemnego postępowania. Podczas wiosennych porządków wpadł mi w ręce akt podarowania telewizora Sony dla Uniwersytetu Jagiellońskiego na potrzeby realizacji projektu Pamięć Uniwersytetu. Był to rok dwa tysiące dwunasty. Dokładnie dwudziestego szóstego kwietnia w akcie darowizny pisałem: Niniejszym przekazuję bezpłatnie na potrzeby Archiwum Uniwersytetu Jagiellońskiego telewizor marki Sony dwadzieścia jeden cali, nadal sprawny, wyrażając jednocześnie nadzieję, że będzie jeszcze dobrze służył. Józef Wieczorek, były wykładowca geologii na Uniwersytecie Jagiellońskim. Ekipa Uniwersytetu Jagiellońskiego zarejestrowała kamerą około sześć godzin wywiadu ze mną w trzech sesjach o tym, jak przeżyłem, jak widzę mój okres zatrudnienia na Uniwersytecie Jagiellońskim w P R L-u. Skąd zostałem wypędzony w trakcie politycznych weryfikacji kadr akademickich na przełomie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem. Tych wydarzeń nie zarejestrowano wcześniej w pamięci uniwersytetu, co wskazuje na amnezję, jaka ogarnęła społeczność Uniwersytetu Jagiellońskiego, która nawet nie protestuje, że w dziejach tego uniwersytetu nie zidentyfikowano nie tylko tej czystki, ale nawet stanu wojennego czy istnienia samego komunizmu. Widocznie fałszowanie historii, nie tylko w tym zakresie, uważane jest za realizację powinności uniwersytetu w zakresie poszukiwania prawdy. Zdumiewające, bo jak to można rozumieć w wolnej Polsce? W takich ramach realizowany jest też projekt Pamięć Uniwersytetu, w którym mimo przekazania nieznanych informacji o wyżej wymienionym okresie i wsparcia materialnego, moim darem, przez trzynaście już lat nie skorzystano z szansy na wypełnienie tej luki. Niemoc totalna, a raczej moc w walce o niepoznanie niewygodnej prawdy w świecie odwróconych wartości. Uczelnia chyba jest gotowa przeznaczyć wszystkie skarby, aby tylko prawda nie ujrzała światła dziennego.
Ja w tym okresie, bez wsparcia ze strony Uniwersytetu Jagiellońskiego ani budżetu podatników, zrealizowałem samo jeden ponad trzy tysiące rejestracji wideo, także z działalności Uniwersytetu Jagiellońskiego, w tym solidarności tego uniwersytetu. I je ujawniłem dla dobra wspólnego na moim kanale YouTube'a. Uniwersytet Jagielloński ma roczny budżet około jednego miliarda, co chyba nie starcza na takie realizacje. A ja? Można sobie tylko wyobrazić, jaki jestem szejk. Co? Nie stać wyobraźni? I pomyśleć, że zatrudnienie, przywrócenie do pracy takiego szejka rozwiązałoby problemy finansowe i nie tylko finansowe na drodze do realizacji tego projektu, jak i wielu innych, i zachowania coraz bardziej wątpliwego prestiżu uczelni. Ten upada, a uczelnia zamiast rezygnacji, zniszczenia tego, co dobre, kupuje sobie certyfikaty jakości i broni się w sądach przed ujawnieniem tego procederu. W zakresie ujawniania metodologii wypędzania niewygodnych przed transformacją ustrojową, wieloletnia obrona władz Uniwersytetu Jagiellońskiego okazała się skuteczna i wsparta badaniami etatowych historyków i przyzwoleniem środowisk solidarnościowo-patriotycznych, reagujących przynajmniej milczeniem wobec nikczemnego postępowania tych, którzy utrzymują się z kieszeni podatnika na potrzeby poszukiwania prawdy, realizację powinności uniwersytetu w założeniu. No cóż, akceptacja etyki nikczemnego postępowania to był imperatyw moralny w cywilizacji komunizmu. Coś się zmieniło? Autor Józef Wieczorek.